Cześć, tu Weronika.
I Karolina.
Chciałybyśmy dla Was dzisiaj przeczytać jedną z opowieści z książki o dzielnych księżniczkach i pięknych królewiczach.
Książkę postanowiłyśmy czytać dla Was z podziałem na role, więc trzymajcie za nas kciuki.
Królewicz Śnieżek, Wilhelm, Wilhelm i Jakob Grimm. Tłumaczenie i adaptacja Weronika Jóźwiak. Pewnego razu w środku zimy, gdy płatki śniegu sypały się niczym pierze z nieba, piękny król szył sobie siedząc w oknie o ramach z czarnego hebanu. Szyjąc tak, zapatrzył się na sypiący śnieg i ukłuł się igłą w palec. Trzy krople krwi upadły na śnieg. Czerwona krew wyglądała tak pięknie na śnieżno-białym śniegu, że pomyślał.
Gdybym tylko miał dziecię białe jak śnieg, rumiane jak krew i o oczach czarnych jak ta hebanowa rama.
Niedługo potem król doczekał się synka białego jak śnieg, rumianego jak krew i o oczach czarnych jak heban, dlatego też nazwano go Śnieżkiem. Niebawem po narodzinach dziecka król zmarł, a królowa pojęła za mąż nowego mężczyznę, bardzo pięknego i niezwykle dumnego ze swej urody. Nowy król był najpiękniejszym mężczyzną w całym królestwie i co rano stawał przed lustrem pytając.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
A lusterko zawsze odpowiadało.
Tyś piękny królu jak gwiazda na niebie, nikt na świecie nie jest piękniejszy od ciebie.
I wtedy król wiedział na pewno, że jest najpiękniejszy. W międzyczasie mały królewicz podrósł i okazał się tak urodziwy, że urodą swą przyćmił nawet króla. W dniu siódmych urodzin Śnieżka król podszedł do lustra i jak zwykle zapytał.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
Lecz lusterko tym razem odpowiedziało.
Tyś piękny królu jak gwiazda na niebie, lecz królewicz Śnieżek jest tysiąc razy piękniejszy od ciebie.
Kiedy król to usłyszał, zbladł z zazdrości i od tej chwili znienawidził Śnieżka całym sercem. Kiedykolwiek na niego spojrzał, myślał, że za jego sprawką nie jest on już najpiękniejszym człowiekiem w królestwie. Nienawiść zupełnie nim zawładnęła i przez swą zazdrość nie zaznał już spokoju. W końcu przywołał on myśliwą i tak do niej rzekł.
Weź Śnieżka w odległy zakątek lasu i zadźgaj go na śmierć. Jako dowód, żeś to uczyniła, przynieś mi jego serce. Ugotuję je w solonej wodzie i zjem.
Myśliwa zabrała Śnieżka do lasu, lecz kiedy dobyła swego noża, Śnieżek zaczął płakać i błagać, by darowała mu życie. Obiecał uciec do lasu i nigdy, przenigdy nie wrócić już do domu. Myśliwa poczuła litość w sercu i żal, gdyż Śnieżek był bardzo piękny i pomyślała.
Leśne zwierzęta i tak niebawem go pożrą. Jak dobrze, że to nie ja muszę go zabić.
W tej samej chwili minął ją biegnący lasem dzik. Myśliwa zabiła dzika, wycięła jego serce i zabrała dla króla jako dowód śmierci Śnieżka, a król, tak jak zapowiedział, ugotował je w solonej wodzie i zjadł, pewien, że zjada serce Śnieżka. Śnieżek był teraz zupełnie sam w wielkim lesie. Był bardzo wystraszony i zaczął biec. Biegł tak przez ostre kamienie i ciernie cały dzień. W końcu, dokładnie w chwili, gdy zachodziło słońce, dobiegł do maleńkiego domku. Należał on do siedmiu krasnoludek. Krasnoludki pracowały w kopalni i akurat nie było ich w domu. Śnieżek wszedł do środka i zobaczył, że wszystko tam było maleńkie, ale schludne i czyste. Stał tam mały stół z siedmioma małymi talerzami, siedmioma małymi łyżkami, siedmioma małymi widelcami i nożami, siedmioma małymi kubeczkami, a pod ścianą stało siedem małych łóżeczek starannie zaścielonych. Śnieżek był głodny i spragniony, więc zjadł po troszku warzyw i po kawałeczku chleba z każdego z siedmiu talerzyków oraz wypił po kropelce wina z każdego z siedmiu kubeczków. A że był bardzo zmęczony, chciał położyć się i przespać. Spróbował każdego z siedmiu łóżeczek, jednego po drugim, ale żadne nie pasowało, z wyjątkiem ostatniego, na którym zasnął. Kiedy nastał zmierzch, siedem krasnoludek wróciło z kopalni do domu. Zapaliły siedem maleńkich świeczek i zobaczyły, że ktoś był w ich domu. Pierwsza powiedziała.
Ktoś siedział na moim krzesełku.
Druga powiedziała.
Ktoś jadł z mojego talerzyka.
Trzecia powiedziała.
Ktoś jadł mój chlebek.
Czwarta powiedziała.
Ktoś jadł moje warzywa.
Piąta powiedziała.
Ktoś używał mojego widelczyka.
Szósta powiedziała.
Ktoś kroił moim nożem.
Siódma powiedziała.
Ktoś pił z mojego kubeczka.
Potem pierwsza powiedziała.
Ktoś leżał na moim łóżeczku.
A druga krzyknęła.
I w moim łóżeczku ktoś też leżał.
I tak dalej, aż do siódmej krasnoludki, bo gdy ona spojrzała do swojego łóżeczka, znalazła śpiącego Śnieżka. Siedem krasnoludek podbiegło pędem do łóżeczka i wszystkie westchnęły z zachwytu. Przyniosły swoje siedem świeczek i patrzyły na śpiącego Śnieżka.
O mój Boże, o mój Boże!
Zawodziły.
Jaki on piękny!
Śnieżek bardzo przypadł im do gustu. Nie zbudziły go i pozwoliły mu spać do rana. Siódma krasnoludka musiała spać ze swymi towarzyszkami po godzince w każdym z łóżeczek i tak im minęła noc.
Kiedy Śnieżek zbudził się, zapytały go, kim jest i jak znalazł się w ich domku. Śnieżek opowiedział im o tym, jak zły ojczym kazał go zabić, jak myśliwa darowała mu życie, jak biegł cały dzień, w końcu znajdując ich mały domek. Krasnoludki bardzo współ- współczuły chłopcu i powiedziały.
Jeśli będziesz prowadził nasz dom, gotował, cerował, ścielił łóżeczka, sprzątał, dziergał i utrzymywał wszystko w czystości i porządku, możesz u nas zostać i niczego ci nie zabraknie. My wracamy do domu wieczorem. Kolacja musi być więc gotowa do tego czasu, ale dni spędzamy w kopalni, szukając złota. Będziesz więc wtedy sam. Uważaj na złego ojczyma i nie wpuszczaj nikogo.
Ojczym natomiast myślał, że znów to on jest najpiękniejszym mężczyzną w królestwie i następnego ranka stanął przed lusterkiem i zapytał.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
Lecz lusterko znów odpowiedziało.
Tyś piękny królu, jak gwiazda na niebie. Lecz za siedmioma górami żyje królewicz Śnieżek, tysiąc razy piękniejszy od ciebie.
Przeraził się król, słysząc te słowa, i zrozumiał, że został oszukany. Myśliwa nie zabiła Śnieżka. Za siedmioma górami żyły tylko krasnoludki, więc król od razu wiedział, że to one musiały uratować Śnieżka. Zaczął od razu knuć, żeby zabić Śnieżka, bo wiedział, że nie zazna spokoju, dopóki lusterko mu nie powie, że jest najpiękniejszy na świecie. W końcu zaplanował nowy podstęp. Przebrał się za starego handlarza i założył maskę tak, że nikt go nie poznał, i poszedł do domku siedmiu krasnoludek. Pukając do drzwi, zawołał.
Otwieraj, otwieraj, jestem starym handlarzem i mam piękne towary na sprzedaż.
Śnieżek wyjrzał przez okienko i zapytał.
Co tam masz, dobry człowieku? Piękne gorseciki, drogie dziecko.
Zawołał handlarz i podniósł jeden do góry. Był on upleciony z żółtego, czerwonego i niebieskiego jedwabiu.
Chciałbyś ten? O tak!
Zawołał Śnieżek i pomyślał.
Mogę wpuścić starego handlarza, nic złego mi nie zrobi.
Śnieżek otworzył drzwi i utargował jeden gorsecik.
Nie jesteś odpowiednio ściśnięty.
Powiedział stary mężczyzna.
Podejdź do mnie, zasznuruję cię jak należy.
Śnieżek podszedł i stanął przed handlarzem, a ten złapał sznury gorseciku i zacisnął tak mocno, że Śnieżek nie mógł złapać oddechu i padł na ziemię niczym martwy. Stary handlarz odszedł zadowolony. Niebawem nastał zmierzch i siedem krasnoludek wrzuci, wróciło do domu. Przeraziły się, gdy zobaczyły Śnieżka leżącego na ziemi bez życia. Podniosły go i zauważyły, że jest bardzo mocno ściśnięty gorsetem. Przecięły tasiemki na pół. Śnieżek mógł zaczerpnąć oddech i zaraz się przebudził.
To musiał być zły król, ten handlarz, który próbował cię zabić.
Powiedziały.
Musisz bardziej uważać i już nigdy nikogo nie wpuszczać.
Tymczasem król w swym zamku zapytał lusterka.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
A lusterko znów odpowiedziało.
Tyś piękny królu jak gwiazda na niebie, lecz za siedmioma górami żyje królewicz Śnieżek z krasnoludkami, tysiąc razy piękniejszy od ciebie.
Król był tak przerażony, słysząc te słowa, że cała krew spłynęła mu do serca. Zrozumiał, że Śnieżek wrócił do życia. Przez cały dzień i całą noc obmyślał nowy plan, jak mógłby przechytrzyć Śnieżka. W końcu zrobił zatruty grzebień, założył nowe przebranie i znów poszedł za siedem gór i zapukał do drzwi. Lecz Śnieżek krzyknął.
Nie wolno mi nikogo wpuszczać.
Wtedy król wyciągnął grzebień, a gdy Śnieżek go dostrzegł, grzebyk cudownie zamigotał w słońcu. Śnieżek zobaczył, że handlarz był zupełnie obcym człowiekiem, więc otworzył drzwi i kupił grzebień.
Chodź, pozwól mi uczesać ci włosy.
Powiedział handlarz, lecz gdy tylko dotknął włosów Śnieżka, ten upadł na ziemię niby martwy.
Trucizna niebawem cię zabije.
Syknął zadowolony król i powrócił do zamku z lekkim sercem. Krasnoludki wróciły w samą porę. Zobaczyły, co się stało i szybko wyciągnęły trujący grzebień z włosów Śnieżka. Ten otworzył oczy i solennie obiecał już nigdy, przenigdy nie wpuszczać nikogo do domku. Król zaś zapytał lusterka.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
A lusterko znów odpowiedziało.
Tyś piękny królu, jak gwiazda na niebie, lecz królewicz Śnieżek, żyjący z krasnoludkami, jest tysiąc razy piękniejszy od ciebie.
Gdy król to usłyszał, zadygotał ze złości.
Śnieżek musi umrzeć, nawet za cenę mojego życia.
Krzyknął. Po czym zszedł do najbardziej sekretnej komnaty, do której nikt inny w zamku nie miał wstępu i zrobił zatrute jabłko. Z zewnątrz było czerwone i piękne tak, że każdy, kto by je zobaczył, chciałby je zjeść. Król przebrał się za wieśniaka, poszedł do domu krasnoludek i zapukał. Śnieżek podejrzał przez okno i krzyknął.
Nie wolno mi nikogo wpuszczać, krasnoludki surowo mi zabroniły. Jeśli nie chcesz, nie będę cię zmuszać.
Powiedział wieśniak.
Sprzedaję jabłka, dam ci jedno na spróbowanie. Niczego nie przyjmę, krasnoludki mi zabroniły. Jeśli się boisz, przekroję jabłko na pół i zjem swoją połowę. Proszę, dla ciebie jest ta piękna, czerwona połowa.
Jabłko zostało tak zmyślnie zrobione, że tylko czerwona połowa była zatruta. Kiedy Śnieżek zobaczył, z jakim smakiem wieśniak je swoją połowę jabłka, nabrał na nie wielkiego apetytu i w końcu pozwolił mu podać sobie drugą połowę przez okno. Ugryzł jabłko, lecz ledwo jego zęby zacisnęły się na owocu, padł martwy na ziemię. Król był szczęśliwy. Wrócił do zamku i zapytał lustra.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
A lusterko odpowiedziało.
Tyś piękny królu, jak gwiazda na niebie, nikt na świecie nie jest piękniejszy od ciebie. Wreszcie zaznam trochę spokoju, powiedział. Znów jestem najpiękniejszym mężczyzną w królestwie, a tym razem Śnieżek już nie ożyje.
Wieczorem krasnoludki wróciły do domu z kopalni. Śnieżek leżał na podłodze martwy. Krasnoludki poluzowały mu tasiemki przy gorsecie, przeczesały jego włosy w poszukiwaniu czegoś trującego, lecz nic nie pomogło. Nie mogły przywrócić Śnieżka do życia. Położyły go na katafalku i całą siódemką siedziały przy nim, płacząc przez całe trzy dni. Chciały go pochować, ale wyglądał tak świeżo. Ciągle miał rumiane policzki, zupełnie jak niemartwa osoba. Kazały więc dla niego zrobić szklaną trumnę i umieściły w niej Śnieżka tak, by można go było podziwiać. Złotymi literami wypisały na katafalku jego imię oraz pochodzenie i po kolei każda z nich czuwała przy trumnie, nigdy nie pozostawiając go samego. Śnieżek leżał w trumnie długi, długi czas, lecz jego ciało nie poddawało się rozkładowi. Ciągle był biały jak śnieg, rumiany jak krew, a gdyby mógł otworzyć oczy, wciąż byłyby czarne jak heban. Leżał tak niczym w głębokim śnie. Pewnego dnia młoda królewna zapukała do domku krasnoludek, szukając schronienia na noc. Gdy weszła do bawialni i zobaczyła Śnieżka pięknie oświetlonego światłem siedmiu świec, nie mogła się napatrzeć na jego piękno. Przeczytała złotą inskrypcję i wiedziała, że on jest synem króla. Poprosiła krasnoludki, by sprzedały jej trumnę z martwym Śnieżkiem, ale one nie chciały tego zrobić za żadną ilość złota. Wtedy poprosiła, by jej go dały, gdyż nie była w stanie już żyć bez patrzenia na niego. Obiecała zachować go i czcić jak najważniejszą rzecz na świecie. Krasnoludkom zrobiło się żal królewny i dały jej trumnę. Królewna rozkazała zanieść trumnę do zamku i umieścić ją w komnacie, w której później spędzała całe dnie, siedząc przy niej i wpatrując się w Śnieżka. Zawsze była smutna, gdy musiała gdzieś wyjść, bo oznaczało to, że nie będzie mogła na niego patrzeć. Nie była też w stanie spokojnie jeść, jeśli trumna nie była tuż obok niej. Budziło to złość sług, które musiały ciągle taszczyć trumnę tam i z powrotem. Pewnego dnia jeden ze służących nie wytrzymał. Otworzył wieko, wyprostował ciało Śnieżka i powiedział.
Jesteśmy tak udręczeni robotą, a wszystko przez jakiegoś martwego chłopaka.
Po czym uderzył go dłonią w plecy. Wtedy z ust Śnieżka gwałtownie wypadł zatruty kawałek jabłka, a on sam wrócił do życia.
Podszedł do księżniczki, która nie posiadała się z radości, widząc ukochanego Śnieżka żywego. Usiedli obok siebie i jedli razem z radością. Ich ślub został zaplanowany na następny dzień i nawet zaproszono okrutnego ojczyma Śnieżka. Tego dnia podszedł on do lusterka i zapytał.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
A lusterko odpowiedziało.
Tyś piękny królu, jak gwiazda na niebie, lecz młody król, dziś żeniony, jest sto razy piękniejszy od ciebie.
Król był wstrząśnięty, słysząc te słowa, i tak przerażony, że nie mógł nic powiedzieć. Jego zazdrość kazała mu jednak iść na wesele, by zobaczyć młodego króla. Gdy dotarł do zamku, zobaczył, że to Śnieżek. Wtedy włożono parę żelaznych butów do ognia, aż świeciły się od gorąca, i kazano królowi je włożyć oraz przetańczyć w nich całe wesele. Jego stopy były strasznie poparzone, lecz on nie mógł przestać tańczyć, aż nie zatańczył się na śmierć.
Kochani, i teraz pierwsze zadanie dla Was. Myślę, że po tej lekturze już nie trudno Wam sobie wyobrazić, że krasnoludki to nie tylko małe ludki chłopacy, mogą to być też dziewczynki. Dlatego bardzo Was prosimy, żebyście się zastanowili i napisali na swoich kartkach, jakie imiona mo- mogą mieć siedem krasnoludek. Dziękujemy Wam bardzo.